W tym odcinku prezentujemy. Trump potwierdza, amerykańskie wojska zostają w Polsce. Potężny atak Rosji tuż przy Polsce. Tarcza w gotowości. Francuska bomba zrównała bazę z ziemią. Mocny cios armię Putina. Węgry blokują U E, groźba dla granic NATO. Zmasowany atak Rosji, Zełenski wzywa do sankcji. Trump potwierdza, amerykańskie wojska zostają w Polsce. Nie będzie wycofania wojsk U S A z Polski, to już oficjalne. Donald Trump podczas wrześniowej wizyty Karola Nawrockiego w Białym Domu zadeklarował jednoznacznie, że Polska pozostaje strategicznym punktem obecności militarnej Stanów Zjednoczonych w regionie. Podczas spotkania w Waszyngtonie padły słowa o wyjątkowej relacji z Polską, a sam Trump podkreślił, że jeśli zajdzie potrzeba, Amerykanie pomogą się bronić. Wbrew wcześniejszym zapowiedziom o ograniczeniu sił amerykańskich w Europie decyzja ta nie obejmuje Polski. Przeciwnie, liczba żołnierzy może nawet wzrosnąć. W mediach społecznościowych prezydenta pojawił się materiał podsumowujący rezultaty rozmów w U S A. W narracji jasno stwierdzono, że to efekt determinacji Karola Nawrockiego, który dotrzymał obietnicy z kampanii wyborczej. Zgodnie z przekazem bezpieczeństwo Polski to kwestia nadrzędna, a zatrzymanie amerykańskich wojsk nad Wisłą ma kluczowe znaczenie nie tylko symboliczne, ale przede wszystkim operacyjne. Rosja od miesięcy testuje cierpliwość sojuszu, prowadząc działania destabilizujące w regionie. Obecność sił U S A w Polsce to dziś element odstraszający dla Kremla. To tarcza, której znaczenie wzrosło w obliczu zagrożeń hybrydowych i wojskowych płynących z kierunku wschodniego. Utrzymanie dyżuru sojuszniczych jednostek, procedury przechwycenia w razie incydentów powietrznych, a także rozpoznanie satelitarne i systemy komunikacji – wszystko to zależy od realnej obecności NATO na terytorium R P. Informacja o redukcji amerykańskich sił w Europie wywołała w ostatnich dniach spore zamieszanie. Wiceminister Obrony Narodowej Zalewski potwierdził jednak w Polsat News, że proces ten dotyczy Rumunii, Bułgarii, Słowacji i Węgier, nie Polski. Przeciwnie, trwają rozmowy na temat zwiększenia zdolności bojowych i dalszego rozwoju wspólnej infrastruktury wojskowej. To obejmuje między innymi centra dowodzenia, magazyny sprzętu i rozwój łańcuchów dostaw dla operacji logistycznych w regionie. Na początku września prezydent Nawrocki spotkał się z Trumpem osobiście. To wtedy padły zapewnienia o trwałości obecności wojsk U S A nad Wisłą. Prezydent U S A stwierdził wprost, że nigdy nie było planów wycofania sił z Polski. Co więcej, w rozmowie z dziennikarzami wracając z wizyty w Azji, Trump przyznał, że redukcja wojsk w Rumunii nie jest dla niego wielką sprawą. O Polsce wypowiadał się natomiast z pełnym zaangażowaniem, mówiąc o zwiększeniu obecności i bliskiej współpracy.
Dla Polski to nie tylko prestiż, ale konkretne gwarancje bezpieczeństwa w czasie narastającego ryzyka w Europie Wschodniej. Utrzymanie amerykańskich wojsk to również gwarancja sprawnego reagowania na ewentualne próby zakłócenia stabilności. Infrastruktura krytyczna, porty, stacje radarowe, centra przesyłowe zyskują osłonę operacyjną, a procedury są uruchamiane z wyprzedzeniem. Gotowość jest utrzymywana nie tylko w teorii. W praktyce oznacza to, że Polska nadal pozostaje jednym z filarów NATO na wschodniej flance. Decyzje podjęte na najwyższym szczeblu jasno pokazują, że mimo ograniczeń w innych krajach regionu, Warszawa utrzymuje pełne wsparcie Waszyngtonu. To kluczowy sygnał dla Kremla, że każda próba eskalacji spotka się z natychmiastową reakcją. Alarm, jeśli nadejdzie, nie zostanie zignorowany. Potężny atak Rosji tuż przy Polsce. Tarcza w gotowości. W nocy ze środy na czwartek Rosja przeprowadziła zmasowany atak na ukraińską infrastrukturę energetyczną. Najbliżej polskiej granicy celem uderzenia stała się elektrociepłownia w Dobrotworze, oddalona zaledwie o sześćdziesiąt kilometrów od terytorium Rzeczypospolitej. W wyniku ostrzału obiekt został poważnie uszkodzony, a ogień objął krytyczne instalacje. Informacje te potwierdziły lokalne źródła oraz deputowany Lwowskiej Rady Miejskiej, który opisał skalę zniszczeń jako znacznie utrudniającą dalsze funkcjonowanie zakładu. To jednak nie był jedyny cel ataku. Kolejne uderzenia odnotowano w Kałuszu położonym niewiele ponad sto kilometrów od polskiej granicy oraz w Bursztynie, oddalonym około sto pięćdziesiąt kilometrów. Obie miejscowości leżą w obwodzie iwano-frankowskim i stanowią ważne punkty w ukraińskim łańcuchu dostaw energii. Zaatakowane obiekty należą do największej prywatnej firmy energetycznej Ukrainy D E K, która od początku pełnoskalowej inwazji Rosji już ponad dwieście dziesięć razy musiała liczyć się z bezpośrednim ostrzałem swoich elektrociepłowni. Koncern D E K alarmuje, że październik przyniósł już trzy skoordynowane operacje wymierzone w jego infrastrukturę. Ostatnie uderzenie doprowadziło do poważnych przerw w dostawie energii i przestojów w działaniu kluczowych systemów. Straty są poważne, a naprawy wymagają nie tylko czasu, ale i ponownej weryfikacji zabezpieczeń. Skala ataku, a przede wszystkim jego bezpośrednia bliskość polskiej granicy, uruchomiły procedury operacyjne także po stronie NATO. Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych R P poinformowało, że natychmiast rozpoczęto działania polskiego i sojuszniczego lotnictwa w przestrzeni powietrznej. Samoloty dyżurowe poderwano w ramach misji rozpoznania i osłony, a operacje były prowadzone z zachowaniem pełnej gotowości bojowej. Aby zapewnić pełną swobodę działania sił powietrznych, Polska Agencja Żeglugi Powietrznej zdecydowała o czasowym zamknięciu lotnisk w Lublinie oraz Radomiu.
To standardowa procedura w sytuacjach podwyższonego ryzyka, mająca na celu nie tylko ochronę cywilnych pasażerów, ale i umożliwienie błyskawicznej reakcji wojskowych systemów obrony powietrznej. Cała sytuacja wpisuje się w szerszy kontekst wzmożonej aktywności militarnej Rosji na zachodnich kierunkach operacyjnych. Skoordynowane uderzenia w elektrociepłownie, przestoje w dostawach energii i próby destabilizacji regionów przygranicznych to działania obliczone na wywołanie chaosu i wymuszenie reakcji. Polska jako kluczowy członek NATO na wschodniej flance ponownie znalazła się w bezpośrednim sąsiedztwie eskalacji. Eksperci ostrzegają, że ataki tego typu będą się powtarzać, a infrastruktura krytyczna pozostanie jednym z głównych celów operacyjnych. Dlatego procedury, gotowość bojowa i możliwość błyskawicznego przechwycenia potencjalnych zagrożeń stają się fundamentem naszego bezpieczeństwa. Dla Polski każdy kilometr, każda minuta i każda decyzja mają znaczenie. Francuska bomba zrównała bazę z ziemią, mocny cios armię Putina. Ukraińskie lotnictwo znów zaskakuje precyzją i siłą uderzenia. Tym razem za cel obrano rosyjskie centrum dowodzenia zlokalizowane w okupowanej części obwodu sumskiego. Okupanci zorganizowali tam bazę operacyjną dla swoich operatorów dronów kamikadze, wykorzystując jeden z budynków mieszkalnych. Gdy ukraińskie rozpoznanie potwierdziło obecność wroga, zapadła decyzja o natychmiastowym ataku. Do przeprowadzenia misji użyto francuskich bomb kierowanych A S M Hammer, które coraz częściej pojawiają się w arsenale sił zbrojnych Ukrainy. W nagraniu, które trafiło do sieci, widać moment trafienia. Dwie bomby uderzają z chirurgiczną precyzją w centralną część budynku. Eksplozje były tak potężne, że cała konstrukcja w jednej chwili zamieniła się w gruz. Rosyjscy żołnierze nie mieli żadnych szans. Śmierć ponieśli na miejscu. To nie był przypadek. To była zaplanowana akcja przeprowadzona według pełnej procedury likwidacji celu wysokiego ryzyka. To wydarzenie pokazuje, jak potężnym narzędziem stają się dziś dostawy zachodniego uzbrojenia. A S M Hammer to nie jest zwykła bomba. Wystarczy jedna, by unicestwić duży budynek lub kilka mniejszych obiektów. Co ważne, Ukraińcy mogą je odpalać zarówno z myśliwców mig dwadzieścia dziewięć, jak i z oczekiwanych F szesnaście, co daje elastyczność operacyjną i zwiększa zasięg rażenia. Eksperci podkreślają, że Hammery są obecnie jednym z najważniejszych elementów ukraińskiego arsenału lotniczego, uzupełniając amerykańskie bomby G B U trzydzieści dziewięć oraz I D A M. Co miesiąc z Francji trafia na Ukrainę około pięćdziesięciu sztuk tej amunicji. Rocznie daje to sześćset jednostek, ale intensywność walk sprawia, że ukraińska armia zużywa ich nawet kilkadziesiąt dziennie. To oznacza, że zapasy muszą być na bieżąco uzupełniane, a logistyka stoi przed ogromnym wyzwaniem. Francja nie zatrzymuje się na tym. Już wcześniej zapowiedziano rozwój nowego wariantu A A S M o nazwie X L R, czyli Extra Long Range. Te bomby mają zasięg od stu pięćdziesięciu do nawet dwustu kilometrów dzięki zastosowaniu silnika odrzutowego. To oznacza, że ukraińskie samoloty mogą odpalać je z dużej wysokości, nie wchodząc w zasięg rosyjskiej obrony powietrznej. Nowe wersje A S M X L R mają jeszcze jedno kluczowe zastosowanie. Mogą być używane do tłumienia systemów przeciwrakietowych w ramach misji S I T. To zmienia układ sił na froncie, ponieważ pozwala na wcześniejsze unieszkodliwienie radarów i wyrzutni, zanim ruszy właściwe natarcie. Ten atak to nie tylko taktyczny sukces, to również sygnał strategiczny. Ukraina wspierana przez dostawy z Zachodu zwiększa swoje możliwości ofensywne. Dla Polski i państw NATO to kolejne potwierdzenie, jak ważne jest utrzymanie łańcucha dostaw i infrastruktury krytycznej, by Ukraina mogła kontynuować skuteczne działania bojowe. W tle toczy się też walka o przewagę informacyjną. Nagrania takich precyzyjnych ataków są dowodem, że zachodnia technologia daje realne efekty na polu bitwy. Wojna wciąż trwa, ale kierunek jest jasny. Zmodernizowane siły ukraińskie działające z zachodnią pomocą są w stanie niszczyć kluczowe struktury przeciwnika z dużej odległości i bez strat własnych. To właśnie przewaga technologiczna staje się dziś najskuteczniejszą tarczą na wschodniej flance NATO. Węgry blokują U E, groźba dla granic NATO. Na linii Bruksela-Budapeszt wybuchł kolejny kryzys, który może osłabić reakcję Zachodu na działania hybrydowe ze strony Białorusi. Według portalu Politico, Węgry celowo opóźniały i osłabiały wspólne stanowisko Unii Europejskiej w sprawie prowokacji reżimu Łukaszenki. Wszystko wydarzyło się w newralgicznym momencie, gdy Litwa była zmuszona zamknąć lotniska i odcinki granicy z powodu naruszeń przestrzeni powietrznej przez białoruskie obiekty. Chodziło o dziesiątki balonów, które przenosiły kontrabandę i zakłócały ruch lotniczy, co Wilno jednoznacznie określiło jako element wojny hybrydowej. Władze litewskie wszczęły alarm i wezwały do natychmiastowej reakcji sojuszników. W odpowiedzi państwa członkowskie U E przygotowały komunikat potępiający te działania i wzywający do odpowiedzialności władze w Mińsku. Jednak ostateczna treść dokumentu została zmieniona. W pierwotnej wersji wskazano wprost, że reżim Aleksandra Łukaszenki ponosi bezpośrednią winę lub współwinę poprzez celowe zaniechanie. Ten fragment został jednak wycofany, według kilku niezależnych źródeł, wyłącznie po to, by uzyskać zgodę Węgier. Z informacji przekazanych przez dyplomatów wynika, że Budapeszt nie tylko żądał łagodniejszych zapisów, ale nawet sugerował, by Unia w ogóle nie publikowała oceny mówiącej o destabilizacyjnym charakterze balonów. Taka postawa, w opinii wielu analityków, stawia pod znakiem zapytania jedność wspólnoty w obliczu zagrożeń hybrydowych u jej wschodnich granic. W tym samym czasie w Mińsku odbyła się Międzynarodowa Konferencja Bezpieczeństwa Eurazji. Na miejscu pojawił się węgierski minister spraw zagranicznych Peter Szijjártó, który wygłosił przemówienie, w którym przekonywał, że droga do stabilności wiedzie wyłącznie przez dialog między Wschodem a Zachodem.
Słowa te padły na tle narastających napięć, a ich kontekst wzbudził niepokój w stolicach państw frontowych. W związku z tym pojawia się pytanie o realne bezpieczeństwo infrastruktury krytycznej i gotowość do reakcji. Jeśli poszczególne państwa zaczynają torpedować wspólne działania Unii, łańcuch decyzyjny może ulec przestojowi. W efekcie, w sytuacjach kryzysowych takich jak te, które miały miejsce na Litwie, procedury mogą być spóźnione lub nieskuteczne. Litwa już teraz wprowadza lokalne zmiany w obronie powietrznej, wzmacniając systemy rozpoznania i przechwycenia. Tymczasem Polska monitoruje sytuację z najwyższą uwagą. Przy tak bliskim sąsiedztwie granic każdy incydent może prowadzić do eskalacji, a szybka weryfikacja zagrożeń staje się kluczowa dla całej wschodniej flanki NATO. Eksperci alarmują, że działania hybrydowe, takie jak te obserwowane na granicy białorusko-litewskiej, mogą być jedynie początkiem. Presja na państwa graniczne, testowanie ich procedur i sprawności reagowania to scenariusz dobrze znany z wcześniejszych operacji destabilizacyjnych. Dlatego każda próba deeskalacji za cenę milczenia lub kompromisu politycznego niesie ze sobą ryzyko strategiczne dla całego sojuszu. Zmasowany atak Rosji, Zełenski wzywa do sankcji. Nocą Ukraina po raz kolejny znalazła się pod masowym ostrzałem, który przetestował granice jej obrony powietrznej i wytrzymałość infrastruktury. Rosja przeprowadziła jeden z najbardziej skoordynowanych i intensywnych ataków od początku wojny, wykorzystując ponad sześćset pięćdziesiąt dronów oraz ponad pięćdziesiąt rakiet różnego typu, w tym pociski balistyczne i hipersoniczne. Alarmy przeciwlotnicze zawyły w wielu regionach niemal jednocześnie, a służby ratownicze natychmiast przeszły w tryb pełnej gotowości. Pomimo aktywnej tarczy obronnej, nie wszystkie cele udało się przechwycić. W Zaporożu rakiety dosięgły dzielnic mieszkalnych, gdzie trafiony został między innymi akademik. Zniszczenia są znaczne, a wielu mieszkańców straciło dach nad głową. W Ładyżynie, w obwodzie winnickim, poważnie ranny został siedmioletni chłopiec. Łącznie w wyniku ataków rannych zostało kilkadziesiąt osób, w tym pięcioro dzieci. Dwie osoby zginęły. Działania ratownicze trwają nieprzerwanie od świtu, a zespoły techniczne usuwają awarie i zabezpieczają uszkodzoną infrastrukturę. Rosyjskie uderzenie miało charakter systemowy. Celem były nie tylko cele cywilne, ale przede wszystkim obiekty energetyczne w obwodach winnickim, kijowskim, mikołajowskim, czerkaskim, połtawskim, dniepropietrowskim, czernichowskim, sumskim, iwanofrankowskim i lwowskim. To kolejny cios wymierzony w ukraiński łańcuch dostaw energii i podstawowe funkcje państwa. W wielu regionach doszło do lokalnych przestojów, a część mieszkańców straciła dostęp do prądu i wody. Prezydent Wołodymyr Zełenski nie pozostawił złudzeń. To był terrorystyczny atak wymierzony w życie cywilów. Jego apel do Zachodu jest jednoznaczny. Konieczna jest eskalacja sankcji oraz zastosowanie realnej presji na Kreml.
Zełenski wezwał państwa G siedem, Unię Europejską oraz Stany Zjednoczone do wdrożenia dodatkowych środków, które uderzą bezpośrednio w rosyjski sektor naftowo-gazowy, instytucje finansowe. W jego ocenie bez konsekwencji Moskwa nie zaprzestanie niszczenia wszystkiego, co napotka na swojej drodze. Szczególny nacisk położono na konieczność objęcia sankcjami również tych państw i podmiotów, które pośrednio finansują rosyjską machinę wojenną. Dla Polski, a także całej wschodniej flanki NATO, to kolejny sygnał ostrzegawczy. Skala ataku, jego koordynacja i precyzyjne uderzenia w krytyczną infrastrukturę to nie tylko dramat Ukrainy, ale potencjalny scenariusz ćwiczony na przyszłość. Wzmożone rozpoznanie, stałe dyżury systemów obrony powietrznej oraz weryfikacja gotowości procedur alarmowych stają się kluczowe. Zbliżająca się zima to czas, w którym bezpieczeństwo energetyczne będzie jednym z najważniejszych pól walki zarówno fizycznej, jak i dyplomatycznej.